No to strzeżcie się, bandyckie szumowiny. Kurde, nie wiem, kto to tłumaczył. Bo idzie pan pieprzony Gordon, pancerz wspomagany, idzie po was. No, to tyle, co chciałem powiedzieć na wstępie. Witam jak zwykle, niezwykle serdecznie, moi drodzy. Tutaj znowu Orention i znowu Fallout 4. Zdarzyło się trochę bez waszego udziału, moi drodzy, ponieważ nie chciałem was nużyć jakimiś tam modyfikacjami broni, czy nie wiem, jakimiś spacerami po zburzonym i zdewastowanych, zburzonym i zdewastowanych, no, po zdewastowanych pustkowiach, tutaj ruinach Bostonu.
Just thinking how wonderful it'll be to get out of this infernal pain.
Kto to jest? Profesor Luz. Dobra, zanim pójdziemy za profesorem Luzem, to powiem wam jeszcze, że dokończyłem tego questa, wyczyściłem tę fabrykę samochodów Corvega, ktoś tam idzie. Oddałem tego questa w Tenpenny Pines. Tamtejsi osadnicy przyłączyli się do naszych Minutemanów, była taka opcja dialogowa. To chyba nie są bandyci, tak nam abstrahując. I cóż jeszcze? Zbudowałem sobie fajny karabin snajperski, zaraz wam pokażę.
Move along.
O, tylko zagaję do tego człowieka.
Sorry, don't have anything to sell.
Freda O'Connella.
I'm on my way to Vault 81 to restock. Maybe you can find what you need there.
O, zaktualizowano mapę. Ale co tu? Krypta 81, wyśmienicie. A, niepotrzebnie wyszedłem z Pip-Boya, bo pokażę wam jeszcze, co sobie zbudowałem. Utwardziłem zamek dwururki, co daje jej bodajże z 54 na 67 zadaje teraz obrażenia. I ten potężny karabin snajperski zbudowałem. Jest to przeróbka z karabinu myśliwskiego, tam zdobytego gdzieś w fabryce Corvega na bandytach. Ma lepsze obrażenia, czy zadaje lepsze obrażenia, bo zadaje 66, tamten samoróbka 61, ale tak poza tym to chyba niczym się nie różnią, są na tą samą amunicję, znaczy nie różnią się w sensie statystyk zbyt mocno, ale za to fajniej się prezentuje i sam go zbudowałem, zaraz wam pokażę, jak on tu wygląda. O, ma lunetkę, to jest chyba średnia luneta, bo nie mogłem zbudować tej długiej, czy jak ona tam, nie wiem z jakiego powodu, teraz już nie pamiętam, nie powiem wam w tym momencie, ale chyba nie miałem umiejętności. O, i zdałem sobie sprawę, że nie uruchomiłem kamery. No dobra, to będzie to odcinek bez mojego face'u, być może to nawet lepiej wyjdzie. Może co niektórzy zaoszczędzą pieniądze na rozbitych monitorach. Dobra.
Co mamy zrobić. No tak, mówiłem wam, oddałem tamtego questa, wróciłem do Prestona. Nie wiem, czy mówiłem, że tamtejsi osadnicy z Ten Pines przyłączyli się do naszych Minutemanów i wróciłem, opowiedziałem o tym Prestonowi. Oczywiście dostałem kolejnego questa, kolejne zadanie. Mam oczyścić to miejsce, Słoneczna Wspólnota z guli, zdziczałych guli, aby mogli się tutaj też osadnicy osiedlić. I widzę, że tam leżą dwa gule w tym domku. Na nich mam wskaźniki, tylko nie wiem, dlaczego one są zielone, a nie czerwone. A, już są czerwone. Hasta la vista, motherfucker. Zostaw mnie! Ładuj to, ładuj to, Gordon! Pięknie. No, ona teraz znacznie lepiej bije, ta dwururka. Nie, no bez przesady, to już jest koniec questa, dopiero tu dolazłem, tyle tu szedłem. Znaczy, tak długo nie, ale po drodze jeszcze wam pokażę, bo szedłem z restauracji Drumlin i z jakiś tam staw Walden odkryłem. Jakiś domek przy tym stawie, taki wiecie, jak to jest przy jakichś, nie wiem jak to określić, no jakichś takich atrakcyjnych miejscach, że tam historia tego miejsca opowiada i tak dalej, i to było wszystko. A widocznie na tym to polegało, nie? Żeby tam sobie posłuchać historii tego stawu Walden, ale jakoś ja nie posłuchałem. Jak nie wiem, będę miał kaprys, to wracając, chociaż nie, użyjemy szybkiej podróży. Poczekajcie, bo jeszcze mi się coś tam wyświetliło, że to nie koniec tego questa. Jest zbuduj i uruchom zwołujący osadników nadajnik radiowy, rozumiem. Dobra, ja takowy nadajnik też zbudowałem w sanktuarium, także wiem, o co chodzi. Tylko znajdę sobie dla niego dobre miejsce tutaj jakieś. Przynajmniej zdewastowanej chałupie. Może tu? Ale będę potrzebował warsztat. Tu widzę, że coś jest. Znaczy Free Robots. Darmowe roboty? Może tu będzie warsztat. No i jest. Ale jest jeszcze apteczka pusta. Jakiś terminal. A możemy aktywować warsztat? Możemy. Ale wyjdę na razie z niego. Mam menu warsztatu dostępne. To sobie zaraz coś tu wybudujemy. Tu jest wejście, to może z drugiej strony ciachnę ten, bo to potrzebny jest generator prądu do tego.
Przepraszam, bo coś mnie strasznie nohal zaswędział. I oprócz tego taki maszt, taka antena, która będzie nadawała sygnał, że tu można przyjść i zamieszkać. To są urządzenia strażnicze, to nie tu, tutaj. Generatory. Ten generuje 3, ten generuje 5. I możemy go nawet zbudować, także fajnie zbudujemy go tutaj, cyk. Drugie urządzenie to jest ten maszt, moi kochani. Ten oto maszt. Co? Uuu. Brakuje nam, zobaczcie, na liście guma. Guma jest wyszarzona, znaczy mniej zielona może. Jednej jednostki gumy nam brakuje. O, to się już warsztat kończy. Taka zielona ściana nas informuje, że dotąd sięga, że tak powiem, menu warsztatu. Dalej jak już wyjdziemy stąd, dostaniemy komunikat, że za kilka sekund wyłączy się warsztat. O, i tak też się stało. Dobra, no to musimy gdzieś znaleźć gumę. Nie wiem, czy tutaj w tej wesołej osadzie, czy jak to tam się nazywało, słonecznej osadzie, znajdziemy gumę, bo to najlepiej jakby była jakaś oponka. Jedna oponka... O, samochodzik. Jedna oponka załatwiłaby sprawę, ale nie ma niestety. A i co jeszcze z tym? Powiem wam, co z pancerzem wspomaganym. Otóż zostawiłem go w sanktuarium, ponieważ wyczerpał się rdzeń, ale później jeszcze wróciłem poszperać po Lexington. Kurwa, karaluch. Wróciłem poszperać po Lexington i znalazłem tam gdzieś w tym takie miejsce było, przypominało jakiś, nie wiem, pensjonat dla ludzi, no powiedzmy już w takim poważniejszym wieku. No powiedzmy, że no do dom starców, co tu się oszukiwać, coś takiego, nie wiem, jakieś wózki te inwalidzkie, takie rzeczy były i tam poszperałem, znalazłem miejsce. Znalazłem wejście do piwnicy i tam w piwnicy było urządzenie napędzane rdzeniem wspomaganym, rdzeniem tym, nie wiem jak on się już nazywa, bo zapomniałem oczywiście. Zaraz go znajdziemy. Rdzeniem fuzyjnym i zobaczcie, mam pełny ładunek rdzenia, także znowu mogę brykać w pancerzu. Dobra, nie ma gumy, nie widzę tu gumy. Trzeba gdzieś... O, co to było? Jakiś kwiat ora. Nie wiem, co to jest za robot, ale nie chce mi się z nim na razie tutaj za nim latać, bo on coś nie jest jakiś skłonny do rozmowy.
Także to bez sensu. Szkoda czasu i energii. Dobra, nie ma gumy, ale jest na to sposób. Przeniesiemy się, moi drodzy, szybką podróżą do Rocket Station. Tam weźmiemy jakąś oponkę i wrócimy tutaj, zbudujemy to wszystko i zobaczymy, co się z tym questem wydarzy dalej. No, tak to będzie. O, co to za jakiś... A to nie będę spoilował, bo już grając spotkałem się z tymi zawodnikami gdzieś na pustkowiach. Dobra, bierzemy jakąś oponkę tu. Wciskając i przytrzymując klawisz V też mamy dostęp. Nie musimy podchodzić do samego warsztatu. Mamy dostęp do menu, oczywiście do menu warsztatu. Przetworzę kilka opon. No, każda ma 4 jednostki gumy. No i myślę, że to wystarczy nam jeszcze to może. No, teraz wyłączę menu, podejdę do warsztatu i sobie całą gumę stąd zabiorę. Super. Możemy wracać tam do tej słonecznej osady całej. Słonecznej wspólnoty, kurde, dobra. Co za różnica tam w końcu. Skuteczne ataki w WAC. To jest fajnie zrobione, zobaczcie, bo tutaj jakby takie przypinki, nie? Takie mają dokrętki, można sobie przykręcić do ciuszka na przykład. <laughs> Fajnie to zrobili. Dobra, lecimy tam budować dalej. Teraz gdzie to było? Ale ładne, ładne słońce, co? Taki jakiś czerwony to wschód słońca czy zachód? Która jest godzina? Gdzie tu jest jakiś czas? W danych pewnie. O, zachód, 6 po południu, tak? Pięknie. Ja powiem wam, że mam trudności zawsze z tym, które to jest przed południem, które po południu. Ale to jest prawdopodobnie zachód słońca. <clears throat> Przepraszam. Gdzie ja zbudowałem ten generator? Kurna, no. Ej, no ten się jeszcze ze mną zderzył. No wiecie co, że zapomnieć już, gdzie zbudowałem generator? Tu gdzieś?
Z tego co pamiętam, to przy werandzie jakieś takie obłamane drzewo się znajdowało i co? O, chyba go widzę już. Tam jest. Dobra. Tak, jest. Mówię o drzewie. Dobra, znalazłem generator. Wchodzimy do menu budowania, czy do menu warsztatu. Pyk. Cyk. I budujemy ten maszt na flagię. Nie, nie, maszt radiowy. Gdzieś tu. Dobrze, może być. Teraz go połączymy jeszcze przewodem elektrycznym, żeby nadawał i jest pięknie. Dostaliśmy 95 kapsli. Przyciąga nowych osadników i oczywiście mamy porozmawiać z Prestonem Garveyem, czy jak mu tam. Ja pierdzielę, jakie te questy są puste na razie. No zobaczymy, co tu dalej się rozwinie z tego questa. Pójdziemy sobie używając szybkiej podróży, bo tak bez sensu. No halo. Aha, sanktuarium. Bo ja na znacznik klikałem, rozumiem, rozumiem. Dobra, no to lecimy do sanktuarium w takim razie. Seria pancerzy wspomaganych T-51 stanowiła szczególne osiągnięcie w zakresie ochrony zmechanizowanej przed Wielką Wojną. Pierwszy raz zastosowano ją w bitwie o Anchorage, ale do dziś wysoko ceni się jej walory ochronne. Każdy numer Grognaka Barbarzyńcy dodaje nie wiem co. Nie wiem czego dodaje, ale chyba walki wręcz. O, to jest mój pancerz. Już go chyba widzieliście w tej pięknej formie pomalowanej. Na razie niech sobie tutaj stoi. O, jeszcze mamuśce Murphy zbudowałem takie krzesło, bo mnie poprosiła.
One day, Sanctuary will be a vibrant community. I've seen it.
Dobra, później jeszcze z tobą pogadam. Mamuśko Murphy. A jeszcze wam pokażę, tutaj mamy taki wielki ogród, gdzie rosną różne te, nawet dziś różne warzywa i owoce, a nie różne te. Tutaj to jest nie melon, tylko marchewka. No, marchewkę nawet znalazłem. Dobra, gdzie jest ten Preston Garvey? Tu jest.
Need something?
Just when you think you're safe, you're not. That's how they always get you.
I cleared out that spot you sent me to and set up a radio beacon there.
Dobra.
That's great news. Once folks have some place to call their own, they'll be willing to help defend it. As usual, I have something else for you to look into. Another settlement has sent word that they need our help. Here's where they are. I hope you can help them. We've got to show people they can count on the Minutemen again.
Oberland Station, oczyszczanie drogi.
Sure, let me just stop what I'm doing to talk to you. I'm being sarcastic.
Porozmawiaj z miejscowymi.
Leave me alone.
Nie, no wiecie co, ja myślałem, że ten quest tamtej, tej całej osady Słonecznej Wspólnoty się rozwinie, a tu o, już koniec. Co to za znacznik jest?
Nie wiem, skąd on się tu wziął, nieważne. Tu mam się teraz przemieścić. Tu jest jakiś Cambridge Polymer Labs, Krypta 81, Black Street Apparel. To nie wiem, co to jest. No i Diamond City. Wiecie co, mam wrażenie teraz, tak patrzę, że jak gdyby to jest... Tutaj wszystko odbywa się jakoś bardzo liniowo. Bo jak byliśmy w Słonecznej Wspólnocie, to spotkaliśmy tego O'Connella. On nam powiedział o krypcie 81, do której mamy bardzo blisko z Oberland Station. No w sumie mogliśmy z nim nie rozmawiać, nie? Ale wiadomo, że większość graczy jak zauważy, to porozmawia tam z jakimś NPC-em. <laughs> I teraz wróciliśmy do sanktuarium, ten nam dał tego questa, nie? Tutaj tak bliziutko krypty. Nie wiem, mi to jakieś takie dostaje takich skojarzeń, że tak miało być, nie? Jakoś tak liniowo to idzie, ale wcale nie muszę tam teraz iść. Tak naprawdę to mam ochotę się przemieścić do skarpy Ten Pines i zobaczyć, czy tam im czegoś nie potrzeba, bo to jest też część naszej wspólnoty Minutemanów, że tak powiem. Tutaj mamy w sanktuarium już 8 osób. Ostatnio jak patrzyłem, to było 7. Znowu ktoś nowy przybył. To ty?
If you ain't been up to see Grey Garden, you should go. Whole place is run by robots.
Grey Garden?
I just want to trade a few things.
Okay.
A nie chcę się tak naprawdę wymieniać, bo ty nic nie masz pewnie. Nie, nie, dziękuję za wymianę. No to co? No to nie wiem, gdzie mam się przemieścić. Może byśmy ten staw Walden obejrzeli, ale nie, no to bez sensu. Dobra. Pójdziemy do Korwegii i stamtąd będziemy się do tej Overland Station przemieszczać. Dobra, niech tak będzie. Niech im będzie. Co? Nie będę się wykłócał. Nowa przypinka. Inna. Jeśli coś ukradniesz, prawowity właściciel zwykle się o to upomni. Jeśli nie oddasz mu skradzionego przedmiotu, może zaatakować. Wow! Naprawdę coś nowego. No i dobra, fabryka Corvega prezentuje się fajnie. Jest tylko oświetlona wieczorkiem. A my mamy iść tam, tak? Dobrze? Dobrze, tu zaraz powinniśmy jakąś drogę znaleźć. Nie wiem, czy nie popełniłem błędu, że nie wziąłem tego mojego chodzącego czołgu. No ale dobra. Co tam się pali?
Co to jest? Coś tam jest, trzeba być ostrożnym. Dobra, F5 oczywiście. I idziemy powoli. No cóż, moi drodzy, taki trochę gadany ten odcinek, no ale trochę musiałem wam powiedzieć. Muszę sobie jakoś... Bo ja nie będę tak chyba tego nagrywał odcinek po odcinku wszystkich tutaj moich perypetii i osiągnięć i niedociągnięć w trakcie grania w tę grę. Wolałbym, powiedzmy, jakiegoś tam questa wam pokazać, tak jak tu tego na przykład w tej radosnej wspólnocie, czy jakoś tam. Który myślałem, że się bardziej rozwinie, a to się okazało, że przynieś, wynieś, pozamiataj, zbuduj ten i idź w pipu. No nie przechodziłem go wcześniej tak do końca, tam też gram równolegle sobie tak, wiecie, na boku, bez nagrywania inną postacią i no nie rozpocząłem też tego questa i tutaj doszedłem też naszym Gordonem, żeby wam pokazać. Myślałem, że to się właśnie, jak już mówiłem, rozwinie bardziej. No tu już się, zanim się rozwinął, to już się skończył, nie? No i tak to właśnie jest. No ja też wykrywam właśnie. Ale dobry jest w tym, znaczy jako towarzysz pod tym względem Cosworth jest dobry, że informuje, nie? Chociaż nas informuje tutaj też chód, nie? Wyświetlacz. To kretoszczur chyba, nie? Nie wiem, czy mi nie szkoda naboju na niego takiego do snajperki, ale... Jeszcze na dodatek nie trafiłem. No uwierzycie? I dlaczego zagrożenie? Tutaj się Kurde, tu całe stado ich jest. Ja pierdziu! Poszedł ode mnie. Ale się dałem zaskoczyć, co? Przysnąłem. Normalnie przysnąłem. Ja się tam gapię, sobie celuję. Przyglądam się, oglądam, chwalę się moim karabinem snajperskim, a tu proszę. A tu stado kretoszczurów się wygrzebało pod moimi nogami, no uwierzycie? Dobra, zbieramy wszystko z kretoszczurów. Wszędzie pełno tych kretoszczurów jest na tych pustkowiach. Okej, moi drodzy, no to cóż, to miejsce zbadamy sobie później. Zresztą ja je zbadam i zobaczę, czy warto je tu w ogóle wam pokazywać. Może znajdę coś fajniejszego. Tak jak myślałem, że fajniejszy będzie quest ten, który teraz chciałem wam zaprezentować. No ale niestety nic z tego nie wyszło. No cóż, To żegnam się z wami. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Może będą bardziej ekscytujące niż ten. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.